Cześć, witam Cię w dzisiejszym projekcie Słowo, w którym poznajemy historię o głuchoniemym. Nie bez przyczyny Jezus go w ten sposób uzdrawia. Mianowicie Jezus włożył palce w jego uszy i śliną dotknął jego języka. Ja modląc się tym fragmentem bardzo zwróciłam uwagę na to, że, że tego człowieka przyprowadzili do Jezusa inni ludzie, więc nie przyszedł on sam. Mimo tego, że nie słyszymy, nie czytamy tak naprawdę w tej Ewangelii, że, że na przykład nie mógł chodzić z jakichś przyczyn, na przykład był sparaliżowany albo nie widział. Więc pewnie jakaś przyczyna tego była. I też to, w jaki sposób ci ludzie proszą Jezusa o, no, o uzdrowienie, ale tak naprawdę to oni mówią: Jezu, połóż na niego ręce. Więc ym, Jezus oczywiście wiedział, o co im chodziło. Natomiast myślę, że nie każdy człowiek po usłyszeniu yy, połóż na mnie rękę zrozumiałby, że musi go uzdrowić z takiej i takiej choroby. Yy, natomiast yy, na pewno yy, jakby Jezus znał potrzeby tego człowieka i on wiedział, że nie tylko yy, jakby potrzebna jest mu pomoc, pomoc w otwarciu jego ust i jego uszu, ale też w otwarciu jego samego, bo on właśnie sam nie przyszedł do Jezusa, więc może, może się krępował, może się wstydził, miał w sobie jakiś lęk, który Jezus na pewno, na pewno, na pewno zobaczył. I też to, że akurat właśnie miał na niego położyć rękę, jest, jest takie, no wiecie, faktycznie to pokazuje, że, że o coś w tym chodziło, że gdzieś tam ten człowiek ma jakiś dystans do Jezusa, który też Bóg chciał zabrać. Chciał pokazać, że Jezus naprawdę jest bliski i że nie trzeba się go wstydzić. Można do Niego z łatwością mówić, co właśnie też Jezus uzdrawia w nim, że on zaczyna mówić. No i tak samo jest ze słuchaniem. I też właśnie tak na początku mówiłam o tym uzdrowieniu, bo wcześniej nie słyszymy o takiej historii, gdzie Jezus właśnie wkłada palce w uszy i dotyka śliną języka. Natomiast pewnie był w tym jakiś plan taki, żeby pokazać, że Jezus, Jezus się go nie krępuje, nie wstydzi, więc on też nie powinien. I na pewno to ich bardzo zbliżyło.
Jakoś tą ich relację na pewno bardzo pogłębiło. No, przypadkowy człowiek, którego spotkasz na ulicy, raczej nie włoży ci palca w ucho. Natomiast Jezus to robi i właśnie mówi też przy tym słowa otwórz się. Na pewno do, do tych narządów, które właśnie też były jakoś powiązane, ale też do, do duszy tego człowieka, więc on uzdrawia go i fizycznie, i psychicznie. To jego takie pozamykanie, ten, ten właśnie wstyd, ale też, też tą jego chorobę. Więc Jezus chce cię mieć w całej pełni i chce, żebyś ty go miał w pełni, żebyś, żebyś mógł go słyszeć, widzieć, czuć wszystko. I takie zadanie na dziś. Podziękuj Jezusowi, albo może nawet wprost osobie, której, która cię przyprowadziła do Jezusa, która jakoś pomogła ci wyjść z może z takiej strefy komfortu, gdzie czułeś się niepewnie. Ona ci pomogła wejść w to i poznać Jezusa. Podziękuj za to Jemu, a ja ci życzę miłego dnia z Bogiem.